Pani doktor, kiedy ból głowy u naszej mamy powinien nas zaniepokoić i skłonić do skonsultowania tego z lekarzem?
W literaturze medycznej istnieje takie pojęcie jak objawy czerwonej flagi. Są to objawy, które są pilnym wskazaniem do przeprowadzenia diagnostyki lekarskiej i właśnie w przypadku bólu głowy objawami czerwonej flagi jest nagły, silny ból głowy, który rozwija się w ciągu kilku sekund, pojawia się pierwszy raz w życiu. Również ból głowy, który wybudza ze snu, nie ustępuje po lekach przeciwbólowych. Ból głowy, który towarzyszy pacjentom na przykład z chorobą nowotworową albo u pacjentów, którzy przyjmują leki, które mogą zwiększać krzepliwość krwi, jak na przykład sterydy. Musimy również zawsze pamiętać o zapytanie pacjentów o to, jakie leki przyjmują, bo często wśród młodych kobiet, które stosują taką doustną antykoncepcję hormonalną, ból głowy może by również zwiastować jakąś poważną chorobę neurologiczną, więc o to zawsze też pytamy chorych.
Panie doktorze, jeśli naszą mamę coraz częściej pobolewa serce, czego to mogą być objawy i czy warto to skonsultować z lekarzem?
Mhm. Na pewno warto skonsultować to z lekarzem i trzeba skonsultować to z lekarzem, ponieważ spektrum przyczyn bólu w klatce piersiowej jest dość, dosyć szerokie. Mogą to być objawy niegroźnego nerwobólu, ale może ból być objawem postępującej zaawansowanej choroby wieńcowej, która w niedługim czasie od wystąpienia objawów może skutkować bardzo poważnymi skutkami, niestety ze zgonem włącznie. W sytuacji występowania bólów w klatce piersiowej taki dokładny wywiad z lekarzem, czy to pierwszego kontaktu, czy kardiologiem, pozwoli oszacować w ogóle prawdopodobieństwo choroby wieńcowej. Poprzez szczegółowy wywiad możemy określić występowanie czynników ryzyka u naszej mamy. Takich czynników ryzyka, które mogą być czynnikami nieodwracalnymi, no to tutaj nie trudno jest się domyślić. Wiek. Nikt z nas tego wieku sobie nie, nie, nie odejmie. Natomiast szereg czynników, które wpływają na postęp, na postęp choroby wieńcowej w takim mechanizmie progresji blaszek miażdżycowych jest odwracalna.
W gabinecie lekarskim dowiemy się o frakcjach cholesterolu, o lekach obniżających stężenie cholesterolu, o lekach, które stabilizują blaszki miażdżycowe i wpływają prawidłowo na wartości ciśnienia tętniczego, bo nadciśnienie tętnicze jest niezależnym czynnikiem rozwoju choroby wieńcowej. Reasumując, ból w klatce piersiowej u naszej mamy powinien być alarmem. Absolutnie nie zawsze świadczy o poważnej przyczynie, która stoi za tym bólem, ale tę poważną przyczynę należy wykluczyć, żeby no, jak najdłużej się cieszyć obecnością mamy.
Panie doktorze, zbliża się Dzień Matki. Zdrowie naszych mam to bardzo istotna kwestia. Proszę powiedzieć, jakie badania profilaktyczne powinny wykonywać nasze mamy, zarówno mamy młodsze, jak i mamy seniorki?
Przede wszystkim w imieniu zespołu chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim mamom. Mamy młodsze zapraszamy na E K G, konsultację kardiologiczną i podstawowe badania laboratoryjne, a te troszkę bardziej doświadczone również na badanie echokardiograficzne i ewentualnie próbę wysiłkową.